Zakupy wygodne jak Twój ulubiony fotel i przyjemne jak zapach świeżo mielonej arabiki. Marki, które wzbudzają pożądanie. Smakowite promocje doprawione szczyptą luksusu. Iście królewska obsługa klienta i jakość, za którą zatęsknisz. Jesteśmy naprawdę dumni z tego, co chcemy Ci zaoferować. Infinity Profit Club. Wejdź do świata bezkresnych możliwości. Bądź częścią prestiżowej społeczności tych, którzy dostają od życia więcej. Pokochaj nową jakość Twoich zakupów. Wybieraj produkty i usługi premium, tańsze niż myślisz. Sprawdź nas. Gwarantujemy prestiżową obsługę każdego klienta. Wyręczymy Cię w sprawach projektowych i technicznych. Przed, w trakcie i po zakupach. Z nami zawsze na najwyższym poziomie. Kupuj online z dogodnym finansowaniem. Oszczędzaj, zarabiaj i daj się zainspirować. A jeśli chcesz odpocząć, skorzystaj z wysokich rabatów w hotelach i restauracjach na terenie całego kraju. Zamów i aktywuj kartę klubową na www lub u naszego partnera, a my otworzymy przed Tobą drzwi do klubu niekończących się możliwości. Brzmi doskonale, prawda? O czymś jeszcze marzysz? www.ipclub.pl. Rozgość się.